Cześć, z tej strony Lesiu Urbex i witam Was w nietypowym filmie na moim kanale. Mianowicie dzisiaj zajmiemy się pięcioma wybranymi przeze mnie najbardziej nawiedzonymi i owianymi złą sławą miejscami w Polsce. Jeżeli taki film Wam się spodobał, zostaw suba, łapkę w górę, a na pewno mi będzie bardzo miło. Także przechodzimy do materiału. Numer pięć. Las w podkrakowskich Witkowicach. Pamiętacie głośny film The Trick Project, opowiadający o grupie młodych ludzi, którzy przepadli bez śladu w lesie? W Polsce również mamy podobną historię i podobne miejsce. To niewielki, ale wyjątkowo ponury las, znajdujący się w podkrakowskich Witkowicach. Mieszkający w pobliżu ludzie opowiadają, że od wieków przyciągał on samobójców, a liczba wisielców na kilometr kwadratowy zdecydowanie przewyższała średnią krajową. Prawdziwy horror rozegrał się tam całkiem niedawno, bo w październiku dwa tysiące pierwszego roku grupa dziewięciu studentów wybrała się wówczas do lasu na ognisko z okazji rozpoczęcia roku akademickiego. Gdy następnego dnia żaden z nich nie wrócił do domu, rozpoczęto poszukiwania, które nie przyniosły niestety żadnego efektu. Po imprezowiczach stwór zaginął i po dzień dziś nie wiadomo, co się z nimi stało. Mówi się, że znaleziono aparat jednej z ofiar, ale do końca nie wiadomo, co zawierał. Wiadomo zaś, że, Litko, że Witkowicki Las stał się miejscem prawdziwych pielgrzymek tropicieli duchów i, ba- i badaczy zjawisk paranormalnych. A czy ty wybrałbyś się do tego lasu? Numer cztery. Komisariat w Konstancinie Jeziorna. Przenieśmy się teraz nieco dalej, do podwarszawskiej miejscowości Konstancin Jeziorna. To miłe dla oka zielone uzdrowisko także skrywa mroczne sekrety. Największym z nich jest budynek przy ulicy Niecałej, gdzie mieści się były komisariat policji. Funkcjonariusze, którzy tu pracowali, niezbyt dobrze wspominają lata służby w tym przybytku. Wszystko przez ducha byłego oficera zwanego też Niebieskim Upiorem, który po nocach krąży po opustoszałych korytarzach komisariatu. Budynek, zanim stał się siedzibą, siedzibą policji, w latach pięćdziesiątych należał do agentów Stalinowskiego Urzędu Bezpieczeństwa. Na piętrze mieściło się biuro przesłuchań więźniów politycznych. Jak można się domyślać, było to krótko mówiąc miejsce tortur i tragicznych zgonów niejednego podejrzanego. Za zbrodnię miał odpowiadać głównie jeden oficer, który wyjątkowo zaciekle przesłuchiwał swoje ofiary. I to właśnie jego ducha można tu spotkać. Policjanci wielokrotnie skarżyli się na tajemnicze odgłosy dochodzące z góry, słyszalne kroki, mimo że nikogo tam nie było. Doszło do sytuacji, w której żaden z policjantów nie chciał brać nocnych dyżurów. Dzisiaj to miejsce jest męką amatorów strasznych miejsc i fotografów polujących na opuszczone miejsca. Numer trzy. Stara Cerkiew w Chrościnie. To zgoła niepozorne miejsce kryje prawdziwie przerażającą historię. Niewielka cerkiew, która często bywała celem miejscowych wandali, kryła pod posadzką zwłoki małżeństwa. Jak okazało się, byli to właściciele leżącego nieopodal pałacu. Ciała w latach dziewięćdziesiątych ekshumowano, ale wokół tego incydentu narosło wiele opowieści.
Jedna z nich dotyczy syna odnalezionych właścicieli, który pochowany został na pobliskim cmentarzu. Ponoć już nieraz spacerowicze spotkali tu małego chłopca pytającego swoich rodziców, który po chwili znikał bez śladu. Numer dwa. Kamienica w Warszawie przy ulicy Wilczej dwa przez cztery. Nawiedzone bywają także lokalizacje w często uczęszczanych miejscach. Jedną z nich jest mieszkanie na pierwszym piętrze w kamienicy przy ulicy Wilczej dwa przez cztery, w samym centrum tętniącej życiem Warszawy. Ponoć jeszcze nikt, kto się tam wprowadził, długo nie zagrzał tam miejsca. Wszystko przez tajemnicze odgłosy, plamy krwi i postacie znikające równie szybko, jak się pojawiały. Legendy miejskie głoszą, że w mieszkaniu popełnił samobójstwo student, którego duch nadal przechadza się po pokojach. To jednak nie pierwszy taki przypadek pod tym adresem. Pierwszą ofiarą właś- była właścicielka kamienicy, której służący wbił nóż prosto w serce. Po tym incydencie rzekomo wydarzyło się jeszcze wie- więcej osutych tajemnicą tragedii. Jeżeli więc zamierzacie szukać mieszkania w stolicy, zapamiętajcie ten adres. Numer jeden. Szpital psychiatryczny w Owińskach.
Opuszczony kompleks w Owińskach, piętnaście kilometrów od Poznania, w przeszłości był jednym i drugim. Najpierw rezydowali tu cystersi, zaś w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku otwarto pierwszą w Wielkopolsce klinikę dla osób cierpiących na choroby psychiczne. I pewnie nie byłoby nic w tym dziwnego i szczególnego wartego uwagi, gdyby nie tragiczne wydarzenia z czasów drugiej wojny światowej, gdy hitlerowcy przejęli placówkę i wymordowali wszystkich znajdujących się tu pacjentów, łącznie z dziećmi, w sumie ponad tysiąc sto osób. Od tamtego czasu miejsce uznawane jest za przeklęte, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, gdy ostatecznie zamknięto, urządzono tu po wojnie młodzieżowy zakład wychowawczy. Aktualnie miejsce stoi puste, budzące grozę. Wśród okolicznych mieszkańców skarżą się oni na dobiegające z wnętrza płacz dzieci, błyskające w oknach dziwne światła oraz nieustannie przepalające się żarówki w pobliskich domach. Ponadto wszystkie te zjawiska nasilają się w listopadzie, w rocznicę makabrycznej egzekucji.
To już wszystko w tym materiale. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i czołem.